Może być od gówna nawet, jebane. Bo nie wiadomo co, <coughs> co pies zrobi, nie? Albo się wysra, albo nie wysra. <laughs> Albo się tradycyjnie przyjdzie do chaty i zesra na, na dywanik, nie? <laughs> Często też tak było, nie? Bo na przykład wychodziłem z psem, a siedziałem przed drzwiami na takim dołku drewnianym, paliłem papierosa, a pies się tak szarpał, lewo, prawo <laughs> i na tym betonie. Na tym betonie lewo <laughs> spaliłem papierosa i, i, i pies do domu od razu, nie? Od razu do domu i sru na dywanik. <laughs> No przecież jaki mądry pies, nie będzie srał na betonie, nie? No, taki mądry pies, taki malutki. Taki kudłaty, nie? No. I to jest, jakby to powiedzieć, dziecko tej właśnie tej przyjaciółki tutaj, o. Jej przyjaciółki, księżniczki, nie?